Igorze, mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. 10 gieta bagniaka za twoją duszę.
Cięcie w skroń, cięcie w skroń. Unieś dłoń, unieś dłoń, bo cięcie w skroń, cięcie w skroń.
Unieś dłoń, unieś dłoń.
Zasypiam drugi dzień, myślę, że to fajna gierka, a to paraliż senny, znowu kurwa gram z nim w berka. Nad łóżkiem widzę diabła, co ma szczerbatą mordę. Nie mogę się ruszyć, chcę schować się pod kołdrę. Moje myśli chore, jestem mocno wystraszony. Telewizor napierdala, choć od dawna jest zgaszony. Demon nie odchodzi, zaczynam to rozkminiać. Jaki ukryty sens w ogóle jest jego przybycia. Wyjmuję cyrograf i daje mi długopis. Ja odzyskuję siły i wreszcie wiem, co zrobić. Wyjmuję z szafy nóż, przepychając się z tym śmieciem. Co zaraz się wydarzy, wszyscy kurwa dobrze wiecie. Cięcie w skroń, cięcie w skroń. Unieś dłoń, unieś dłoń, bo cięcie w skroń, cięcie w skroń.
Unieś dłoń, unieś dłoń. Igorze, chuj ci w dupę.
Piekła nie ma, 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 piekła nie ma. Bóg nie istnieje, kurwa!